Witam was bardzo serdecznie, jestem Xos i dzisiaj zagram się w Painta. Tylko poczekajcie, bo muszę tutaj taką jedną rzecz zrobić. No to. Zrób mi to. Dobra, ale mi bierze coś innego. Ale ja chcę to. O, no. Jak widzicie, miałem drobne problemy. Bardzo. I można tutaj grać w Painta. Dobra. I słuchajcie, dzisiaj ja będę chciał narysować coś bardzo ładnego, tylko ja poproszę jakiś może plik nowy, poproszę plik. Jak ja to mogę to tak zrobić? Się nigdy nie uczyłem. Powiedzmy, że zrobimy mój pulpit, dobra? Co wy na to? Czekajcie, mam 820 na 1000. Dobra. Powiedzmy, że to zmniejszymy. 1360. O, no i na 800. Dobra. Powiedzmy, że to jest mój ekran. Ja nie wiem obsługiwać Painta. Dobra. I czas coś narysować na tutaj. Prawda, na mój pulpit. Ja chciałbym mieć jakąś ładną tutaj gwiazdeczkę. Proszę bardzo. Zrobimy troszeczkę tutaj. Weźmiemy tak. Bardzo obrócić. Dziękuję bardzo. Bym tutaj chciał. Jeszcze jedną bym chciał taką. Jak to się tu robi? Ja nie wiem. No to znaczy. To. No panie, no dobra, no zaznacz, proszę bardzo, kopiuj. Musimy jeszcze raz wkleić, dziękuję bardzo. Teraz tak, czy ona jest niestety tak, dobra. I Przezroczyste, jest przezroczyste, jest przezroczyste. Dobra. Ja to bym chciał, proszę bardzo, żeby to być o 80. Brakuje, bo mi gwiazdę. A nie to chodzi. Skoro już mam te dwie gwiazdki, to mogę już zrobić tutaj takie główienko. Nie. Ja tego nie chcę, ja chcę na przykład taki wielki rąb. Zobaczcie, i to będzie nasz dom. Dobra. I teraz tu trzeba by było zrobić to jest coś bardzo luksusnie. Tutaj proszę bardzo. Tak się robi. Pyk. No, gitara. Dobra. Później to wszystko bardzo ładne pokoloruję kami. Allegro. Dobra. Już coś powstaje, już coś powstaje. Dobra, mnie się podoba, nie wiem jak wam. No powiedzmy. To się dokończę. I włączmy to z tym. To jest moda na sukces, dobra. To teraz ja bym chciał kontur i kredkę. To jest kontur. Ten kolor. O, dobra, no i jest pięknie. Teraz panie, ja chcę tu wiaderko. Ja tu chcę mieć to i to, no chcę mieć na pomarańczowo. Tu już aplikacja pani czy to nie chcę, proszę bardzo. No powiedzmy, tutaj czerwony, chociaż szary. Mam bardzo ładny szary, tu kolory. Ja bym tutaj chciał coś w tym stylu. Nie wiem, co ja zrobiłem kompletnie. Dobra. Patrzcie, widzicie to? O. Teraz patrzcie. To jest pierwszy obrazek. Ja to sobie zapiszę na pulpicie. Dobra. Ej, ty. Nie, tak nie wolno. Tak nie wolno. Tego nie powinniście widzieć. Dobra. Teraz to był obrazek jeden, ale to jest minut. Dopiero 6. Dobra. To ja tutaj teraz biorę się poważne malowanie. Dobra.
Dobra, coś się przeżyć do tego. Dobra. No powiedzmy. Teraz tak, tu takie kółko, tu takie kółko, tu takie myszka. Tu takie coś. Nie. Dobra. I to się mnie podoba. Jak na razie potrzebujemy jeszcze obramówkę zrobić. I tu takie kreseczki. Może ja ich nie zrobię. Ale dobra. No, powiedzmy. Dobra, ale nie, ja tak nie mogę pracować, proszę bardzo. O. Tutaj potrzebujemy jeszcze takie coś. Tutaj jeszcze, o jest, proszę bardzo. I tu jest, już chyba wiecie, co to jest. Proszę bardzo, tu nie, tu ma jeszcze to takie coś. O, ale tu mi prosto szło. Zobaczcie. Jakbym na kodach grał jakiś tej. Nie wiem. No, mi się wydaje, że to jest bardzo ładny obrazek. Bo prawda, tutaj to jest... Tak się robiło w trzeciej klasy podstawówki. Nie. To tak, no być. O, bardzo ładnie. To nie wiem, tutaj powiedzmy, że tutaj by było. Teraz tak, czy ja mogę to obrócić? No nie za bardzo, nie? Powiedzmy, że to jest coś takiego i że tu jest opona. O, proszę bardzo. Kropeczki. I pokolorujmy teraz to jakoś. Mój czołg ma być... Gdzieś jest dziura. Where is my dziura? Chyba widzę. O, nie. Coś tu mi nie gra. Co się to tu mi nie gra? No dobra, no. Tu jest dziura, ja nie chcę takiej dziury. Tu też dziura. Ja chcę te dziury. Jakaś dziura gdzieś jest, nie? Dobra. To poprawię. To jest dziura, której bym nie chciał. Dobra. Teraz panie, możemy tutaj pomalować. No co tam ma być? Włączam się na tryb ekspert.
Które niech wam będzie. Niech wam będzie. Dziury się może być. Tu jest dziura. Nie. Jest dziura, proszę bardzo. Już jej nie ma. I gdzie tu jest dziura na zewnątrz? Proszę mi powiedzieć. Nie ma to żadnej dziury, więc proszę mi tu nie wmawiać, że jesteście... A, tutaj się ukryła. Ale tutaj nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, dobra, nie ma. I teraz, panie, jest moje wiaderko? O, no i picobello magnifica, bo to jest dziura. O, widzicie? Jest to zapostrzegawczy noc, czy jak to tam było. Gdzie to jest dziura? Tutaj chyba dziury nie ma. Ale... No. Powiedzmy, że poprawię to. Dobra. Tu nie może być dziury, ale poprawię. Tu nie może być, ale poprawię, tak? Żeby później nie było. I... Co to ma być? Nie, wiem teraz, nie. Się nie bawię. Patrzcie, no teraz jak tu jest jakaś dziura, nie. Nie, jeszcze poprawię, nie? Proszę bardzo, poprawiam bardzo ładnie. Magnifik. I pan, jak pan powie, że to jest jakaś dziura, a ja panu nie wybaczę, nie? Nie. Ja tu się staram, tak, zrobić czołg miłości. No widzi pan, czy tu jest dziura jakaś. Albo nie. No, czołg miłości. Bardzo, o, tutaj. Profesjonalne mazianie. Tutaj jeszcze kontury trzeba zrobić. Bo mi tutaj panie to wymazali złoczyńcy. Teraz ja chcę znowu różowy, bo tu ma być czołg miłości. Nie zapominajcie. Dobra, nagrywa się, wszystko się nagrywa się. Dobra, to nieważne. I tutaj panie też chcę. Bo luzowy to podstawa i to ma być takie gówniane. O, proszę bardzo. Jest, nie no, dobra, niech to będzie już na te czarno, to będzie żałobne, tak. Proszę mnie nie hejtować. Wiem, że to ma być czołg równości, ale ja po prostu to gówno, to gówno, to gówno, proszę bardzo.
Teraz się nikt nie skapnie. I to ma być zielone. To się nazywa Schmeißer Raus 12 Panzer. I teraz tak. To sobie zapisujemy jako zapisz jako zapisz pulpit obraz drugi .png, no niech wam będzie. Klik mamy. I teraz mamy to. I teraz trzeba by było tutaj rysować coś przepięknego. Powiedzmy, że w lewo 50. Teraz pionie. Ja wiem. Ale wy nie wiecie, patrzcie. Obrót to 100. Czy ja mogę sobie o takie powiedzmy 40 stopni, czy nie? Dobra, macie to położę, to już Boże. Nie. Jakby. Dobra, i ja nie wiem tu na przykład, żeby tu tak zrobić, nie? No powiedzmy, no dobra. Tak chociaż. Czekajcie, mam pomysł. O, nie, to tak nie działa. Dobra. To ja to tworzę, słuchajcie, umiejętnie. No. To tak. Nie. Tym się tego nie da zrobić. Dobra. Ja chyba mam pomysł. Potrzebuję zrobić to. Nie, potrzebuję coś tak bardziej o. Tak bardzo żeby koło przypominało, nie? Dobra. Teraz pan to skopiuje, nie? To znaczy. No to kopiuj pan to wklej. Ja zaznacz, oczywiście, że przezroczyste. I pan teraz obróci to o 180 stopni. Odbicie lustrzane, słuchajcie. I mam już to, co chciałem. I tu już mogę zrobić takie gówienka, proszę bardzo.
Tutaj, no powiedzmy, no to ma być niewymiarowe, tak? I tutaj proszę bardzo, ja bym chciał to mieć taki kolor w środku też, proszę bardzo. Nawet ładnie mi wyszło. Powiedzmy. Dobra. I tutaj ma być jeszcze na dole, tak? Bo to ma być ładny rysunek. Ale może zielony. Tak, tutaj proszę bardzo, jeszcze na zielono, nie? No. Poprawmy to, tak? Poprawmy to. Nie wstydźmy się błędów, każdy popełnia błąd. Tutaj jest błąd. Ja już go widzę, proszę bardzo. Zrobione. Z drugiej strony nie ma błędu, chociaż jest tu taki minimalny, dobra. Ale może nie przesadzajmy aż, tak? Dbajmy o szczegóły, ale nie tak, żeby się wystraszyli inni. I tutaj takie, wiecie. Pią, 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 pią. Dobra. Taki ciemniejszy kolor zielony teraz potrzebuję. Pan to tak daje i pią, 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 pią. I teraz ja bym chciał coś stworzyć ala płomienie. I czerwone. Nie, dobra, ja wiem, jak stworzyć płomienie. Ciu, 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 ciu. Czekajcie, ja tylko to włączę. O. Sorry. A, to przyszedł ten drugi ekran. A. Nie na bok, dziękuję bardzo. Dobra. Teraz tak, poszukamy tego, czego ja chcę, czyli to robię w bardzo dobry sposób, ponieważ to jest Paint. To jest Photoshop, jeśli będziecie chcieli, żebym coś zrobił fajnego. Ja nie wiem, jakąś kosmiczną rakietę, jak ci mi się nudziło. Zobaczcie.
Panie, ja tu muszę skopiować, nie? Pokaż w folderze. Place. Nie wiem, czy mam na górze teraz przecież tą przeglądarkę, czy nie, ja ją wyłączę na wszelki. Nagrywa się jeszcze 18 minut, dobra. Wszystkie pliki. Nie wiem, czy tu nie ma. Tego nie, dobra, nie ma, to ja wchodzę na pulpit. Dobra, to jest to. Nie. Where are you? Where are you, my friend? Here. Yeah. No powiedzmy. Obróć o 180, nie wiem czemu. Proszę bardzo, są płomienie <laughs> czeluści Hadesu. Tak, proszę się zamienić. Jak to nie miałbym. Where are you? No i płomienie znikły, where are you? A. 180 niech będzie. Proszę bardzo, tutaj ogień z tyłka. O! Jest płomień, to jest meteoryt, tak, czy tam asteroida, nie znam się na tym. Proszę bardzo, teraz to zapisujemy jako pulpit. Du, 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 du. Teraz tak. Obraz pierwszy. Nie, to ja chcę w paincie to otworzyć. No co mnie to, że się nie udało? Tak, ja chcę za pomocą Paint. Dziękuję bardzo. To jest pierwsze. Czy ja mogę to wszystko łączyć ze sobą? Dobra. To będzie jedne. Teraz to jest mniejsze. Teraz tak. Ja poproszę jeszcze wklej z pulpit. O, obraz pierwszy. Teraz tak. Teraz zaznacz. Przezroczyste. I panie, ja to zmniejszam. Panie jeszcze jest. Tu są coś takiego jak szablon czy coś. Zapisuję. To musi być za pomocą Paint pierwszy. Teraz muszę. Zobaczcie, no spraw, macie to jest trudne. Tak, wklej z. Proszę bardzo, obraz drugi, dobra. Ale tutaj jest zaznacz przezroczyste. Dobra. Tak widzicie, to jest nasz obrazek.
I to jest pierwsze. Proszę bardzo. Oto jest nasz obrazek na pulpit. Jeszcze tylko to wystarczy, że w tło zmienimy na takie. Proszę bardzo, plik, zapisz. Tło. Dobra. Tylo. Tło. Proszę bardzo, nawet ustaw jako. No! Co o tym myślicie? 10 na 10 jak dla mnie. A. No, no. I to mi się bardzo podoba. Myślę, iż to jest 10 na 10. Czołg, tam po lewo to jest gwiazda Anubisa tak zwana, a tutaj jest meteoryt, proszę bardzo, to jest meteoryt przepiękny. Tu są płomienie, bo wiecie, meteoryt, tutaj w czołg Parady Równości, a tutaj jest. Ale to do kosza już to. Dobra. To był pierwszy i chyba ostatni odcinek z Painta. Nara.